Cześć, witam w kolejnym odcinku. Mam do Was pytanie, czy Wy lubicie naleśniki? Bo jeśli chodzi o mnie, ja uwielbiam. I dzisiaj pokażę Wam taką moją zwariowaną wersję na naleśniki. Naleśniki z piekarnika, ze śliwkami, z dodatkiem serka homogenizowanego. Po prostu są rewelacyjne. Tak więc zacznijmy temat, szkoda czasu na zbędne gadanie. Do miski wbijam trzy jajka. Do jajek dosypuję szczyptę soli i wsypuję cukier. A cukier wsypuję dlatego, że te śliwki są odrobinę kwaśne. No ale jeśli nie chcecie, pomińcie ten temat. I teraz wstępnie to rozbełtam. Wlewam olej, trzy łyżki. Oczywiście wszystkie ilości składników będą podane pod filmem. Olej możecie zastąpić masłem. Do tego mleko i serek homogenizowany. Ja mam brzoskwiniowy, ten smak naleśników będzie niesamowity. No ale tutaj smak serka dowolny. Jaki kto ma albo jaki kto lubi. I ponownie mieszam. Mokre składniki mam wymieszane i zostały składniki suche, czyli mąka. Mąka i odrobina proszku do pieczenia. Przemieszam i przesiewam przez sitko. Powiedzmy na dwa trzy razy, lepiej będzie wymieszać. I tutaj mieszajmy do momentu, aż nie będzie grudek. No jeśli chcecie, możecie oczywiście zrobić to mikserem, ale nie wiem, czy warto brudzić. Ciasto mam wymieszane, odstawiam na chwilę na bok, a w tym czasie pokroję sobie śliwki. Śliwki kroję w taką niezbyt grubą kostkę. Takie niewielkie kawałki. Śliwki pokrojone i już mogę składać te puzzle. Na blachę wylewam ciasto.
I ciasto posypuję śliwkami. I już wstawiam do piekarnika. Jeśli chodzi o pieczenie, będę je piekł w temperaturze stu siedemdziesięciu stopni przez około trzydzieści pięć czterdzieści minut. No ale jak zawsze powtarzam, piekarnik piekarnikowi nie jest równy, tak więc kontrolujmy, żeby nie spalić naleśnika. I już jest. Zobaczcie, wygląda fantastycznie. Naleśnik w wersji cztery razy X L w mojej zwariowanej wersji. I teraz oprószę cukrem pudrem i kroję na mniejsze kawałki. I w końcu będę mógł spróbować, czyli mój ulubiony moment. I już Wam mówię, jak smakuje. Zobaczcie, wygląda niesamowicie. Mm. Co ja Wam mogę tutaj powiedzieć? Bajunia! Przepyszny. Rewelacja. I taki prosty w przygotowaniu. Tak więc, kochani, ja już się dzisiaj z Wami żegnam. Zachęcam do wypróbowania tego prostego przepisu. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia. A ja idę zajadać. Rewelacja.